Dobry wieczór Państwu. Chciałbym Was znowu kolejny raz przywitać na naszym środowym telegramie. Dzisiejszy tytuł to Przekonania. Za tydzień czasu, jak dożyjemy, chcemy przez cztery te tygodnie przed narodzeniem pamiątki Pana Jezusa, właśnie te cztery niedziele adwentowe chcemy mówić o właśnie rzeczach, tematach związanych właśnie z tym najważniejszym, Jezusie, Zbawicielu. Po co nam jest zbawienie? Dlaczego jest ważne i że tylko jest w tym imieniu. Ale to w kolejnych tygodniach. Temat, który dzisiaj chciałbym krótko przedstawić, nie trudno powiedzieć, że każdy z nas ma jakieś przekonanie, oczywiście do różnych obszarów życia, zależnie od wieku. Dzieci też mają swój obraz pewnych przekonań do swojej rzeczywistości. Młodzi ludzie, nastolatki, młodzież czy dorośli też mamy różne przekonania i swoje wyobrażenie o jakiejś tam, o jakiejś tam rzeczywistości. Ale dzisiaj chciałbym troszeczkę zwrócić uwagę na obraz czy przekonania, jakie mamy o Bogu. Bo to jest pewien obraz, a ten obraz, te nasze przekonania decydują o tym, co czujemy, o, jak myślimy, jak wierzymy i jak, jak żyjemy. Gdybym zadał pytanie po prostu, jaki jest Bóg? Gdybyś miał wziąć kartkę i wypisać kilka rzeczy, może nie dosłownie narysować, ale powiedzmy narysować Boga i opisać go kilkoma zdaniami. Bóg jest, albo Bóg, tak Boga rozumiem. To są twoje przekonania. Przekonania o Bogu. Jak, jaki jest Bóg? Jaki cel ma Bóg? Jaki sens jest wierzenie Bogu, zawierzanie Bogu swojemu życiu? I pewnie każdy z was, z was oglądających ma na ten temat swoje wyobrażenia. Drodzy, tutaj w tej księdze Bóg namalował, namalował ręką tych kilkudziesięciu autorów na przestrzeni tysiąca pięciuset lat charakter i naturę Boga. Zapewne nie jest tu wszystko przedstawione. Myślę, że na tyle wystarczająco, abyśmy mogli uwierzyć. Tak czytamy w jednym z miejsc, uwierzyć, że zbawienie jest w Jeszua, w Jezusie Chrystusie. Sama, sama historia początku człowieka zaczyna się od tego, że ten, który jest przeciwnikiem Boga, przychodzi do pierwszych ludzi, on ma na imię Adam, ona ma na imię Ewa i chce za, wrzucić w ich kod myślenia fałszywy obraz, przekonanie fałszywe o Bogu. Przecież byli w raju, byli blisko Boga, byli w niezwykłym miejscu. Można by powiedzieć, jak to jest możliwe, że w tak doskonałym miejscu można skręcić zupełnie w inną stronę.
Okazuje się, że to też pokazuje, jaka jest natura diabła. Przekręcić i zniekształcić naturę Boga. Diabeł nie przyszedł i nie powiedział, że Boga nie ma. Prawdopodobnie ty też wiesz, że Bóg jest. Ale możemy mieć niewłaściwy obraz, zafałszowany, zniekształcony obraz, a jednocześnie tego będą skutki. Tak jak w wypadku Adama i Ewy, kiedy to się stało, bo przecież przyszedł i powiedział, czy to prawda. A więc sama wrzutka wątpliwości doprowadziła do tego, że naruszyli to, co skończyło się dla nich zupełnie innym obrazem. I czytamy, gdy zgrzeszyli, zobaczyli. Zobaczyli wtedy, tam pojawia się takie słowo, wtedy zobaczyli, że są, między innymi nadzy. Wtedy spletli sobie osłonę czy zasłonę z liści, by zakryć siebie. Wtedy zaczęli ukrywać się. Wtedy zaczęli uciekać od Pana Boga. Zobaczcie, a więc fałszywy obraz, to z, z kim przebywali, fałszywy obraz sprawił, że zaczęli się poruszać, czyli człowiek, Kain i Ewa, a, Adam i Ewa, a później ich całe pokolenie aż po dzisiejszy dzień. Mamy niewłaściwy, niewłaściwy obraz Boga. A jeśli mamy niewłaściwy obraz Boga, więc nasze podejście do tego będzie, do tego tematu będzie niewłaściwe i niewłaściwy nasz stosunek do Pana Boga, Zbawiciela. Niejednokrotnie ta myśl się przed, prze, przez, e, przedstawia się w Biblii i Pan Jezus, e, będąc tu na ziemi, w jakiejś części przyszedł, by przedstawić siebie, ale też przedstawić Ojca. Przedstawić zaproszenie do nieba, do domu Ojca, a jednocześnie też przedstawić siebie. I nawet w pewnym momencie jego najbliżsi, mam taką sytuację opisaną, w pewnym momencie ktoś z uczniów Pana Jezusa, Filip, mówi: Panie, pokaż nam Ojca. A Pan Jezus odpowiada: tak długo jestem z wami i nie poznałeś mnie, widząc mnie, widzicie Ojca. Drodzy, ja nie myślę, że Pan Jezus objawił w pełni Ojca do końca, ale patrząc się na osobę Pana Jezusa, możemy zobaczyć ten obraz natury Boga. Drodzy, właśnie grzech sprawia, sprawił, że zostaliśmy wewnętrznie zdeformowani, bowiem i przyjęcie Pana Jezusa do serca dokonuje tego wewnętrznego ustawienia nas na właściwe tory. Drodzy, kiedy byśmy patrzyli się na rzeczywistość, która jest wokół nas, to mamy tyle fałszywych informacji, tyle dezinformacji, tyle, a tym bardziej ostatnie lata, to jesteśmy, to moc, mo, modne słowo, przebodźcowani tak wieloma informacjami, że tracimy obraz, co jest prawdziwe, kto mówi prawdę, co jest prawdą, gdzie jest prawda, gdzie jej szukać.
A więc, drodzy, na pewno prawdy nie, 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 idąc dalej tym tokiem tego zdania, na pewno prawdy o Bogu nie powie ci twoje osobiste doświadczenie, twoje osobiste życie, twoje małżeństwo, może dobre, może złe. A więc nie powie też dokładnie prawdy o Bogu choroba, bowiem ból, cierpienie, czy może dokładnie opowiedzieć prawdę o Bogu samo w sobie? Drodzy, inne sytuacje, na pewno nie youtuberzy, nie ci czy celebryci, ale drodzy, by zobaczyć tą rzeczywistą prawdę, tą właściwy obraz uzyskać, to jedynie może Bóg dać w twoim sercu. Szczere podejście do Pana Boga, szczere podejście przez wiarę, jaką możesz złożyć w Panu Jezusie, a On będzie, ponieważ Jezus to osoba, może dokonać w sercu twoim czegoś niezwykłego, jakby tego odsłonięcia. Wtedy, jak tamtym otworzyły się oczy na to złe, świat, który pociągnął za sobą śmierć, ból, cierpienia i tak dalej w wypadku pierwszych ludzi, tak znowu przyjęcie Pana Jezusa otwiera oczy znowu na ten kierunek nieba. Zaczynamy widzieć Ojca w bardziej właściwym świetle i w tym coraz bardziej doskonałym, inspirującym, zachęcającym. A więc żyjąc z Bogiem, czytając Jego Słowo, Duch Święty pracuje tu i będzie pracował w tobie, w tobie i będziesz, będziemy coraz lepiej widzieć Ojca. Panie Boże, pomóż mi widzieć Ojca. Panie Boże, pozwól mi, daj mi widzieć i rozumieć Twoje rzeczy. Daj mi widzieć prawdę w tym coraz bardziej nieprawdziwej rzeczywistości. Niech Bóg Cię błogosławi, niech Cię Bóg szczęści. Zapraszam na następne cztery tygodnie adwentowe. Dobranoc.